Nadchodzi halving Bitcoina i jak na nim zarobić? Od początku istnienia Bitcoina, czyli od 15 lat, do tej pory były 3 halvingi i po każdym z nich mieliśmy przeogromne wzrosty na Bitcoinie i na całym rynku krypto. Pierwszy w 2012 roku ponad 8000% wzrostu, 4 lata później 3000% wzrostu i ostatni w 2020 roku około 1000% wzrostu od dołka. Halving średnio występuje co 4 lata i w skrócie jest to zmniejszenie o połowy nagrody, jaką otrzymują górnicy za wydobywanie bitcoinów. Na samym początku górnicy otrzymywali 50 bitcoinów za wydobyty blok, aktualnie dostają 6,25 bitcoina, a już za 6 miesięcy będzie mieć miejsce kolejny halving. Nagroda dla górników zostanie kolejny raz podzielona na pół i wyniesie już tylko ponad 3 bitcoiny. Maksymalna liczba bitcoinów, jaka kiedykolwiek może istnieć, to 21 milionów. Przez ostatnich 15 lat zostało wykopanych prawie 19,5 miliona sztuk, a ostatni bitcoin będzie wydobywany około 40 lat. Jak ja na tym będę chciał zarobić? Po prostu skupuję cały czas bitcoina i planuję to robić przez następne miesiące, a następnie sprzedać go z zyskiem. Poradnik, jak rozpocząć swoją przygodę w rynku krypto, znajdziesz w linku w opisie tego profilu.